Hej, dzień dobry, witam albo dobry wieczór, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj kolejny challenge, dzisiaj będzie fryzurowo. Oho. Dzisiaj będę odtwarzać fryzury Karoliny z kanału Stylizacje, to jest część naszego challenge'u. Sara miała makijaz, Karolina fryzurę, a ja będę miała Get Ready With Me, takie dzienne, które dziewczyny będą musiały odtworzyć. Zbieram się do tego filmu i zbieram, ale nie chcę go robić, bo boję się, po prostu się boję, co z tego będzie. Wiem, że będzie jakaś fryzura ze spinkami, bo widziałam akurat to na Instagramie, nie mogłam tego odwidzieć. Ja nie lubię spinek za bardzo, no ale mam kilka tych spinek, więc może coś z tego będzie. Wiem, że ma być kok i chyba dobieraniec. Nie wiem, Sara się strasznie męczyła, wściekała, no ale ja też się wściekałam na makijaz, także jakoś to będzie.
Hej kochani, razem z Sarą i z Ewą wymyśliłyśmy, że chcemy sobie ten czas umilić, kiedy wszyscy siedzimy w domu i nagrać jakieś wyzwania. U Sary pojawi się makijażowe wyzwanie, które Wam podlinkuję tutaj. U Ewy pojawi się inne wyzwanie, takie bardziej domowe, też Wam podlinkuję na dole i będziemy wszystkie brały w tym udział. Natomiast u mnie pojawia się wyzwanie włosowe i mam nadzieję, że inne youtuberki też wezmą w tym udział.
Boję się.
Ja w tym momencie taguję Sarę i Ewę. Chciałabym też otagować Oleśkę oraz Kretkę do tego wyzwania włosowego. I myślę, że będzie fajnie, kiedy właśnie różne osoby się podejmą i pokażą na różnych długościach włosów, na różnych kolorach włosów, jak te fryzury wyglądają. Będą fryzury łatwiejsze i trudniejsze. No i mam nadzieję, że dziewczyny będą ze mną wykonywać, jednocześnie ja będę tłumaczyć, a dziewczyny będą po prostu w trakcie wykonywać tą samą fryzurę. Oczywiście na początku powiem, co jest potrzebne. A potrzebujemy szczotkę, jakąkolwiek do rozczesania włosów. Potrzebujemy ozdobne spinki. Myślę, że każda z nas w tym momencie posiada jakieś spinki ozdobne tego typu. Dziewczyny kryształowe czy właśnie takie perłowe, jakie tam macie. Potrzebujemy jakieś gumki. Mam, nie wiem, małe, duże, nie wiem jeszcze do końca, których będę używać, więc po prostu pozbierajcie gumki.
Mam.
I zwykłe wsówki. Mam tutaj, słuchajcie, zwykłe wsówki, szpilki fryzjerskie. Co tam macie, żeby włosy przytrzymać na miejscu? Będziemy robić na początek fryzurę bardzo instagramową. To co, myślę, że wyzwanie jest fajne. Jeżeli chcecie otagować jeszcze inne dziewczyny, napiszcie mi w komentarzu na dole, kto miałby wykonać jeszcze to wyzwanie, kogo chcecie zobaczyć właśnie w roli fryzjera.
Ja mam makijaz instagramowy.
Ja będę linkować filmy do wszystkich dziewczyn na dole, więc będziecie mogli na bieżąco zobaczyć, kto to wyzwanie wykonał. Myślę, że fajna zabawa, zobaczymy, jak to wygląda i jak ty sobie radzi z włosami. Także zaczynamy. Dobra, zaczynamy od czesania włosów.
O, akurat.
Pierwsza fryzura to będzie taka fryzura właśnie bardzo instagramowa, z przedziałkiem na środku.
Ja mam włosy umyte i po prostu wysuszone.
Biorę sobie coś ostrego, w sensie coś do wydzielania, może to być nawet pędzelek do fryzura bardzo gładka.
I was born on Instagram. Ja już mam.
I resztę włosów spinam sobie w niski kucyk tutaj z tyłu.
Niski kucyk.
To będzie taka fryzura naprawdę na Instabody. Niski kucyk, zwykłą gumką.
No, to mi się podoba.
Także mamy już fryzurę na gładko, taką wiecie, slick. Włosy są gładkie, proste. I teraz bierzemy się za nasze spinki. I teraz która ile spinek ma?
Mam 4.
Jeżeli nie masz spinek w domu, takich ozdobnych, użyj zwykłych wsówek, bo zwykłe wsówki, czy to kolorowe, czy zwykłe, również można w ten sposób wpinać. Ale tutaj chcemy jak najbardziej ozdobić. Taką fryzurę widzę często na Instagramie, więc zaczynamy.
Ale jak ja to zrobię?
Wpinam z jednej i z drugiej strony właśnie te ozdobne spinki.
Ale ja mam tylko jedną.
Widzę już płacz. Płacz u dziewczyn.
Ja mam tylko jedną.
<laughs> Mam różne, słuchajcie, mam i takie, i takie. Ja akurat wepnę wszystkie takie perłowe, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało.
Będę wyglądać jak debil.
Myślę, że to będzie fryzura bardzo festiwalowa, ale oczywiście wpinajcie takie, jakie posiadacie.
Czuję się jak debil.
Pyk. No i tu jeszcze z tyłu trzeba coś przyczepić na pewno. Więc wpinamy dużo spinek, dziewczyny. To nie będzie nic trudnego, myślę, że każda sobie z tym poradzi. Będzie bardziej kwestia tego, kto jak będzie w tym wyglądał i jak będzie bardzo na nie, żeby tego nie robić.
A ja sobie może wszystkie spinki dam po prostu na jedną stronę.
Ale chciałam tego spróbować, nigdy nie robiłam sobie takiej fryzury i pomyślałam, że zrobię sobie tutaj z wami. Okej, mamy bardzo insta fryzurę.
Bardzo, bardzo insta fryzura. Bardzo. Wyglądam jak matą. Czekajcie. Ja sobie może wszystko... No nie ma to sensu, bo moje fryzury, moje spinki są tylko 4. I... No i co? Nie. No nie, nie wyjdzie to z moimi spinkami, ale wiecie co ja zrobię? Trochę zmodyfikuję tą fryzurę Karoliny, żeby może to jakoś miało sens. W moim przypadku oczywiście. I sobie zrobię po prostu, uliżę tego kucyka na bok i wsunę te wszystkie spinki w kucyku na bok. Może to będzie takie bardziej sensowne, dlatego że nawet nie mam, no nie mam tych spinek. Tylu. Niestety mam tylko 4. Dobra, kucyk. I zacznę sobie może od zielonej. Raz. O. Dwa. Niebieska. Trzy. Diamentowa. I 4. Perłowa. O, może tak. Baziek tam się tucze.
No nie, no mój challenge jest niekompletny, niestety nie jestem w stanie nic lepszego wymyśleć, dlatego że nie mam spinek. Mogłabym wpiąć sobie zwykłe wsówki, ale moje zwykłe wsówki są czarne, więc ich nawet nie będzie widać. Ale trudne to nie było. Next, please.
Kolejna fryzura będzie z kucykiem. Kochani, oddzielamy sobie włosy tutaj z nad. Ja zawsze biorę sobie tutaj z moich łuków brwiowych, tutaj z najwyższych punktów. O, i mniej więcej tak do środka głowy, dotąd. Tak plus minus, nie musi być bardzo, bardzo dokładnie. I teraz resztę sobie związuję lub spinam, wszystko jedno, byleby je teraz oddzielić.
Uuu.
Rozczesuję to, co tu mam.
Moment, moment.
Krótszych. I teraz będziemy włosy dobierać.
No pewnie nie wyjdzie.
Jeżeli nie umiecie dobierać, dziewczyny, to skręcajcie.
Co?
Po prostu bierzcie pasemko, skręcajcie, dokładajcie pasemko, skręcajcie ze sobą i tak dalej, i tak dalej, żeby dojść tutaj do końca włosów.
Co? Nie umiem.
Jeżeli nie umiecie dobierać, ale jeżeli umiecie dobierać, mam nadzieję, że się postaracie, dziewczyny, i że będziecie dobierać. O tak.
Obsuwam się.
Okej. Przedzielamy sobie takie pierwsze pasmo na 3. Jeżeli macie grzywkę, no to będziecie mieć podobnie jak ja, dobieranie grzywki.
Ale ja...
Raz, dwa, trzy. I zaczynamy dobierać. Raz, dwa, trzy. Trzy pasma. Dobieram z jednej strony. Widzicie? I dalej plotę. I dobieram z drugiej strony i dalej plotę. Nie wiem, czy dodać jakiś hashtag do tego challenge'u. Po prostu będzie to challenge fryzjerski dla youtuberek, które siedzą w domu na kwarantannie i które nagrywają.
Hashtag nie rób tego, <laughs> chyba. No nie.
Wiecie co, ja postanowiłam, że będziemy nagrywać mimo wszystko
Muszę to pranie schować, bo mnie wkurza.
normalnie, no wiadomo, że na vlogach wam mówimy, co się dzieje, co porabiamy, ale chcę mimo wszystko, żeby życie toczyło się dalej i żeby YouTube był tym naszym takim oderwaniem się od rzeczywistości i od smutnych rzeczy i od wiadomości o wirusie, więc dlatego taki challenge wymyśliłyśmy z dziewczynami, że będziemy po prostu się tagować, żeby mieć też pomysły na nagrywanie.
Karolina, nie gadaj, tylko tłumacz, jak ja to mam zrobić. Co to znaczy robimy dobierańca? Co to znaczy robimy dobierańca? Czyli co? Czyli biorę sobie przód i mam zacząć tutaj robić warkoczyka i mam go dobrać? Co to kurde ma być? Co to ma być? Co to ma być? Ręce mnie bolą. <laughs> Co to jest? Kuźwa. Ja już się pocę, nie? Już mam spazmy. Co to jest? Dobra, dobieram.
Tu mi się coś zakitkało. A skoro ja mam... Robię coś. Ale nie wiem co. Ale jakieś tu włosy mi zostają. Tu sobie złapię po prostu. Skoro ja mam je dobrać? Co to w ogóle znaczy dobierz? Aha, czekajcie, bo tutaj jeszcze mi jakieś włosy wystają. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze czy niedobrze? Tutaj mi coś wystało. To się schowa. To się wytnie. Jeszcze raz. Ale bo już kumam, o co chodzi. Raz, dwa, trzy. Czyli po prostu warkocz. I pletę. Pletę. Na jasnych włosach to zawsze lepiej widać, także... Nie no, kurwa. Jak to zrobić, żeby to się mi zaczynało wcześniej? Może tu sobie zacznę. A jakby tak zacząć go pleść? Nie no, tak też być nie może. Dobra, jeszcze raz. A nie! Myślę, że komuś łatwiej byłoby to robić niż sobie. Tak, proste fryzury, za proste. Za proste. Takich jełopów jak ja. No i co ja tu mam dobrać? Zgubiłam się. Dobra, biorę stąd. I sobie wezmę trochę tu. Chyba wolę to robić bez lusterka. Nie! Co to za włosy w ogóle? Skąd one mi się tu biorą? Czy wy coś widzicie? Mam nadzieję, że widzicie. I otworzycie to razem ze mną. I dokąd ja to mam pleść? Do końca? A powyciągam sobie jeszcze z tego kucyka te włosy. Dobra, ja już muszę przestać, bo po prostu... Dalej. Wyszło coś takiego. Powiedzmy.
Okej, doplotłam tutaj mniej więcej do końca i plotę ten warkocz dalej. Jeżeli skręcałyście, no to skręcajcie dalej.
Dalej?
Ja robię to luźno już teraz, bo będziemy go teraz przypinać w koczka. O, tak wygląda ten
Co? Chwila, chwila. Dobra, to już... Kurde, miałam powiedzieć, to już nie jest takie... Nie, to już nie jest takie trudne. Ale chyba problemem jest... Obniżam się. Problemem jest to, że ja patrzę. A chyba lepiej jest nie patrzeć. A może lepiej jest patrzeć? Mogłam dać dziewczynom challenge, że mają zrobić grzywkę. To by było, co? To już mi się rozpierdzieliło. No ja pieprzę.
No, dobrze. Powiedzmy, że coś tu mam.
<laughs> Warkocz.
Awatara.
I ja go teraz skręcam tutaj wokół własnej osi, to może być niedbale. O, i robimy małego koczka. Zebrałam wszystko w kubkę taką, pyk. I biorę kilka wsuwek.
Nie da się tego zrobić. Ja mam za mało włosów. W sensie mam wrażenie, że moje włosy są za krótkie. Chociaż nie jest to głupie. Widzicie, jaka kupa mi się mała zrobiła na głowie? Wsuweczki mam, chociaż tyle. No, nie ma to jakiegoś ładu, ani składu. Taki mini kokonik się zrobił, ale jest cute. Natomiast nie widać tego warkocza z przodu. O! Jest! No i co?
Okej, tak to ma wyglądać. Tutaj mamy warkoczyk, a tutaj mamy taki mały, niedbały koczek. I teraz wypuszczam resztę włosów. O, w pierwszej opcji pokażmy się naszym widzom z wypuszczonymi włosami. Tak wygląda opcja z wypuszczonymi włosami.
Fajne. Fajne, tylko co to jest?
Także na pewno jak dziewczyny mają takie krótsze włosy, jak na przykład Ewa, to będzie bardzo to ładnie wyglądało.
Fajnie, cute.
Do takiej długości też perfekcyjnie to wygląda.
Tylko musiałabym, teraz ja myślę, że mogłabym więcej tych włosów tu wziąć, nauczyć się robić tego dobierańca, bo nie umiem tego zrobić, a tak to może być to fajne.
A teraz robimy,
Podoba mi się to. Cute.
czyli zaraz za tym koczkiem robimy sobie kucyk wysoki.
Zaraz za tym koczkiem.
I związuję gumką.
No nie wiedziałam, że nawet spięcie włosów może być takim problemem. Kucyka. Fajne. W ogóle chciałabym więcej fryzur zacząć sobie robić, bo przecież mam włosy, fryzurę można robić, ale co? Ale no jakoś tak nie mam weny i nie wiem, jak to zrobić. Także... Cute! Cute! Mogłabym to na tle nagrać.
Żeby dojść aż do mojego koczka.
Mhm.
I to jest taka fryzura na Arianę, na księżniczkę. Wyciągam pasma wokół twarzy, jakieś małe.
O!
I wyglądamy jak wikingowska księżniczka. Uch, jak mi tu starczy. Teraz go schowam.
Cute!
Bardzo mi się podoba ta fryzura, ja bardzo lubię nosić. To jest fryzura, która mi się kojarzy z moją siostrą. Także dziewczyny, jestem ciekawa, jak będziecie w niej wyglądać.
Co to jest? Coś mi to nie wyszło.
Okej, kochani, i trzecia
No i ta fryzura jest spoko. Powiem wam, że fajna. Będę musiała sobie dopracować, ale coś się dzieje, wiecie, niby spięte włosy, niby nic, a jednak coś się dzieje. Także na pewno sobie wykorzystam tą fryzurę i będę ją robić częściej. I w ogóle nigdy nie wypuszczam sobie pejsów, a tu proszę. Fajna sprawa. Oceniłabym to 3 na 10, tak jak mi poszło. Fajny pomysł, fajna fryzura, prosta, teoretycznie, ale Potrzebuję chyba kilku dni praktyki na nią.
To będzie wysoki kok, kok supeł. I w zależności od tego, jakie kto ma długie włosy, tak duży będzie to kok, tyle supłów będzie się dało zrobić.
Aha.
Pokażę Wam, jak go zrobić. Oczywiście, jak macie ochotę zrobić to same w domu, nudzicie się, kombinujcie, może Wam się to przyda na przyszłość.
Ain't nobody get time for that.
Robimy sobie na początku wysoki kucyk, no na czubku głowy, po prostu zróbmy kucyk na czubku głowy.
Dobra, zara. Zara, bo ja tu muszę sobie poodtegowywać to. Wiedziałam, że to nie będzie takie przyjemne, jak mi się zdawało, nie? Challenge accepted. Obniżam się. No to sobie powyciągam te baby hairy. Niewygodnie, niewygodnie. Ja tak robię zawsze. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Dzisiaj akurat. Ale fajnie, bo ja mam krótkie włosy, więc to jest trochę nie fair. Bo Sara ma długie, jeszcze nie widziałam jej filmu, Karo ma długie, a ja mam takie średnie. Dobra. Ma być Ariana Grande, jest jakiś Marek Mostowiak w tym momencie z tym Mareczek. <laughs> No nic. Coś z tego będzie.
Wam coś się pogniotło, to sobie przeczeszcie, ale to nie musi być jakoś, mówię Wam, idealnie zrobione. I teraz co robię? To dzielę włosy na dwie części. Mogłam nie obcinać tej grzywki, bo teraz <laughs> ciężko mi zrobić tę fryzurę. Lekko zwijam oba pasma, żeby łatwiej mi było je związywać, bo tak, będę je teraz ze sobą związywać. I teraz wystarczy, że
Co?
robimy po prostu taki supeł. I to, co tutaj mam z przodu, mówię Wam, idealnie zrobione.
Ej, ominęło mnie to. Jeszcze raz.
I teraz co robię? To dzielę włosy na dwie części. Mogłam nie obcinać tej grzywki, bo teraz <laughs> ciężko mi zrobić tę fryzurę. Lekko zwijam oba pasma, żeby łatwiej mi było je związywać, bo tak, będę je teraz ze sobą związywać. I teraz wystarczy, że
Nie czaję.
robimy po prostu taki supeł. I to, co tutaj mam z przodu, przypinam wsuwkami do podstawy. Akurat mam szpilki fryzjerskie, możecie użyć wsówek, wszystko jedno, czy jakiś spinek, czy żabek nawet.
Wow! A po co? Ja już to zawiązałam.
O, widzicie? Przypięłam to. I teraz zostały mi dalej dwie części i związuję je ze sobą.
Ale
Mam teraz supeł z tyłu i tak samo przypinam do nasady.
fajne. Ale mi to rośnie w górę.
I trzeci supeł uda mi się jeszcze związać. Ja robię to luźno, więc te supły są dosyć luźne. I zrobiłam tylko trzy, ale im dłuższe włosy, tym więcej supłów możecie zrobić.
Co to wyszło jakaś...
I teraz umiejscowiamy ten supeł, ten kok na głowie. Wyciągamy sobie tutaj pojedyncze warstwy, delikatnie, żeby nie wyciągnąć za dużo naszych grzywek, ale rozszerzamy ten nasz kok, żeby mieć taki efekt takiego
Dlaczego mi to nie wyszło? Dlaczego mi to nie wyszło?
Dlaczego mi to nie wyszło? Ała! Jeszcze raz. Jeszcze raz. Ach. Jeszcze raz. Zawijamy. Coś jest nie tak, ale to jest moja, to są pewnie wina jest to moich włosów. A żeby to może, ja to muszę tak jakoś... Aha, tak lekko może sobie zrobię. Fajne, tylko nie ma to sensu. W sensie nie ma to sensu na moich włosach. Jeszcze raz, ostatni raz, do 3 razy sztuka. Idę jeść zupę. Nie. Może ja to jakoś za mocno związuję. O, jest supeł, jest supeł. I teraz powinnam to przypiąć suwkami, tak? Cześć, siuśku. Ale tak prowizorycznie sobie przypnę, bo tu już mi się... I co? I drugi supeł. Okej. I to, co mi powyłazi, to sobie pospinam suwkami. No ciekawe! Nie widziałam jeszcze takiej metody, jeżeli chodzi o włosy. Takie coś wyszło. Spoko! No teraz to mi wyszło, aczkolwiek widzę zamysł, jeżeli ktoś ma dłuższe włosy, na pewno lepiej to będzie wyglądać, ale fajnie. Kurde, nie wiedziałam, że koki mogą, że fryzury można tak łatwo robić tak naprawdę. Wiecie, ja to robię pierwszy raz, ale gdybym na tym spędziła więcej czasu, czyli robiłabym to jutro, pojutrze i robiła sobie takie fryzury, trening czyni mistrza, wiecie, ale super to wygląda. To wygląda super, to mi się podoba, bardzo mi się podoba ta fryzura. Za pierwszym razem nie wyszło, ale za drugim razem wyszło, ale czekajcie, coś tu jeszcze robimy, czy to jest tyle?
Obniżyć.
To jest fajne.
Tak to wyszło. I teraz wracając do moich ozdobnych spinek, które używałam przy pierwszej fryzurze, chcę podpiąć sobie te włosy i przy okazji ozdobić sobie tego koka.
O! Cute! Dobra. To zaczekajcie. I choćbyś upadł na kolana. Nie wiem, co wy widzicie. Ale ja sobie użyję samych diamentowych. A co? Jedna.
Druga i trzecia. Tam, tam, tam! Haha! Łup, łup! Myślałam, że nic nie wyjdzie. Także, moi kochani, to by było na tyle. Ja chyba bym sobie wolała jednak te włosy tutaj spiąć do góry, albo może zostawię tego mostowiaka Mareczka. Ale fajnie to wygląda. Podobają mi się fryzury. Trochę się nadenerwowałam, ale nie było tak źle. Na pewno będę wykorzystywać tą fryzurę i na pewno drugą fryzurę. Do pierwszej, no nie bardzo, bo nie mam tylu nawet spinek. Ale na pewno będę ćwiczyć sobie teraz dobierańce, bo we got nothing but time. Więc mamy dużo czasu i <laughs> będę sobie po prostu ćwiczyć te dobierańce i kto wie, może jakiegoś obwarzanka na głowie sobie zrobię, ale to jest bardzo fajny pomysł, ale myślę, że dziewczyny, które mają dłuższe włosy, lepiej to będzie wyglądać. I też kwestia jest taka, że dziewczyny, które mają jasne włosy, to te warkoczyki dużo lepiej wyglądają, dlatego że na ciemniejszych włosach to się niestety gubi. Ale za niedługo mam nadzieję, że mi się wypłucze ten kolor i będą jaśniejsze i wtedy będę mogła sobie kombinować, aczkolwiek zobaczcie, fajnie to wygląda. Naprawdę fajnie, teraz tylko jakieś kolczyki i jest taka niby prosta fryzurka. A ja Wam teraz pokażę bonusową fryzurę, czyli jak ja robię swojego koka, <laughs> bo dla mnie to jest bardzo dziwne pytanie, ale naprawdę pojawia się bardzo często pytanie, jak robisz swojego koka. Więc pokażę Wam tutorial na szybko, jak ja robię swojego koka. Robię dwa koki. Zależy, czy mam 5 sekund, czy mam 10 sekund. Wersja, gdzie mamy 5 sekund, to biorę włosy do góry, zakręcam wokół własnej osi, tak o. To jest mój kok na 5 sekund. Ale jak mam 10 sekund i dwie gumki do włosów, to robię sobie kucyka, tak jak Karo, coś takiego, Ariana Grande, i biorę te włosy i wokół własnej osi zakręcam i biorę jedną albo dwie wsówki i z tyłu wsuwam. I to jest mój kok, który jest taki, wiecie, troszeczkę bardziej dopracowany niż ten pierwszy, bo ten pierwszy to po prostu sobie zagniatam włosy, ale lepiej to zrobić tak, że się najpierw robi kucyka, a później się go owija. I tak naprawdę tyle. Uwielbiam. Dziękuję roku 2010 plus plus za te koki, <laughs> dlatego że jakoś wcześniej były kucyki, jakieś inne rzeczy, a koki teraz królują. Także ja będę sobie kombinować z fryzurami. Dzięki, Karo, za challenge. Mam nadzieję, że mi zaliczysz. Zaliczycie czy nie zaliczycie? Trochę. Czy ja coś zrobiłam po swojemu? Nieważne. Nieważne. Ważne, że się podjęłam challenge'u. Brudna koszulka. O nie, od czego?
No nieważne. Bardzo dziękuję za oglądanie, dzięki za otagowanie. Oczywiście zapraszam do Karoliny i do Sary, żebyście zobaczyły, jak one wykonały tę fryzurę i oczywiście odtwarzajcie, ale może nie odtwarzajcie ode mnie, tylko odtwarzajcie właśnie o Karo. Także to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa!